Znowuż ta sama historia. Nic nie pomaga. Nie chce się o tym wiedzieć. Nikt nie chce wiedzieć o Żydów. Było i nie jest, ale to jest to życie. Nie chcę. Nikt się nami nie interesuje. Nie lubiają Żydów. Dlaczego, nie wiem. Nie mogę ci powiedzieć.
Mnie trochę śmieszy, jak teraz niektórzy tak se wspominają nostalgicznie czasy młodości, czasy przedwojenne, że takie było współdziałanie, współżycie Żydów, Białorusinów i tak dalej. No wcale nie było to sielankowe, odwrotnie, było to bardzo silnie podzielone na oddzielne zupełnie grupy. Każda żyła swoim życiem.
Było żydowskie życie, było polskie życie, ale wszystko było razem.
Koźminek jako miasto zaistniał już w XIV wieku, chociaż nieznana jest dokładna data nadania praw miejskich. Od samego początku, ze względu na swoje położenie, był miastem wielokulturowym, a jego mieszkańcy wyznawcami różnych religii. Żydzi zaczęli napływać do Koźminka prawdopodobnie już w XIII wieku, kiedy to Bolesław Pobożny nadał im przywileje. Niemcy natomiast licznie osiedlali się w miasteczku w drugiej połowie XVI wieku. Spis ludności z 1921 roku mówi o 2273 mieszkańcach. 63% stanowili katolicy, 32% Żydzi, 4,5% ewangelicy i 0,5% wyznawcy innych religii. Społeczność Koźminka deklarowała w tym spisie niemal jednogłośnie polską przynależność narodową. Tak lata poprzedzające II wojnę światową w Koźminku wspominają ostatni żyjący świadkowie tamtych czasów.
Oni się przeważnie tylko handlem. Rolnictwem nikt tu nie miał. Wszystko handel. Byle czym. Byle skórka, byle agrafka, byle spinka, byle igła, byle jakiś ciuszek. Już na wioskę i zawsze musiał coś handlować i zawsze przyszedł. A jeszcze było to wśród Żydów to, który bankrutował, szli mu wsparcie.
Pozostali. Nie to, że upadł już, koniec z nim. Oni pomagali mu, ile tylko mogli.
Żydzi się wszystkiego łapali. Co mógł robić nie tylko handel, aby handlować. Tak. Różne byli. Tu na przykład, gdzie Ruciński mieszkał, to też Żyd mieszkał tam i Żydówka sprowadziła sklep z materiałami. Materiałem, spożywcze sklepy były. No, byli bogate też, co prowadzili handel węglem, drzewem budowlanym, opałowym drzewem. No, różne byli, biedne i bogate. No.
Jak miałam 6 lat, zaczęłam chodzić do szkoły. Bardzo byłam zadowolona z nauczycielki. Chodziłam także po południu do szkoły żydowskiej, byłam bardzo zadowolona. Tu tylko godzinę albo dwie, nie więcej. To nie była specjalnie szkoła, jak była ta szkoła polska. Wzięli jakiś pokój i to się nazywało, <laughs> że siedzimy i uczymy się, ale było bardzo ładnie. No, były książki żydowskie, mówiło się po żydowsku w szkole, historię Żydów, wszystko się uczyło. Dało mi bardzo dużo ta żydowska szkoła.
Była jakaś taka historia, że chłopiec położył czy jakoś rzucił na piórnik medalik i chciał zmusić dziewczynkę żydowską, sieradzką, jakoś tam, nie pamiętam imienia, żeby pocałowała, a ona nie chciała. I potem powiedziano, że ona napluła na ten medalik i zrobiła się wielka awantura. I ksiądz czy inni katolicy żądali od mojej mamy, która była wtedy kierowniczką szkoły, czyli gdzieś to był 36 rok, jak się okazuje, żeby usunęła ze szkoły tę dziewczynkę, a mama się na to nie godziła. Mówiła, że jeżeli usunąć, to oboje, a w każdym razie nie ją, bo ona tutaj nie była inicjatorką tego incydentu. No i z tego zrobiła się wielka awantura. Posłużyło to wręcz za pretekst do tego, żeby uznać, że w szkole powinna być segregacja, nie powinno być wspólnych szkół dla dzieci żydowskich i nieżydowskich.
Nie można nic dla Żydów powiedzieć specjalnie, bo nie kradli, nie oszukiwali.
Pracowici też byli.
36 rok to już był właśnie okres tych napięć w relacjach polsko-żydowskich. Ja nie lubię mówić w ten sposób, bo to byli obywatele państwa polskiego, a nie żadna obce ciało, więc to nie lubię tego powiedzenia polsko-żydowskie. No.
Krzywdy Żydy nie robili Polakom żadnej. I nie wiem czemu, no, czemu takie nastawienie było, to trudno mi jest coś powiedzieć.
To było samych sklepów spożywczych 36, niech pani sobie wyobraża. To co dom to był sklep, 19 rzeźników. I u Żyda to pani kupiła i za ile portki? Stówa. Ale opuścisz 50, to daj 50. I wszyscy oni robili konkurencję Polakom.
Tu na tym szpic tu jest, co to jest budynek Załeckiego. Tam jakby się w tym miejscu doku, to jeszcze jest, tam ten napis jest. Swój do swego, a Żydzi napisali, a po towar do Perlego. A Perle miał w tym Kaliszu składnicę tych wszystkich.
A potem to oni się zrobili taką partię narodowcy. Już na całego walka z tymi Żydami była.
Jest pewne święto, które Żydzi obchodzili, że robili sobie przed domami kuczki. Nic specjalnego, ławki dookoła, wszystko dookoła było obkładane sosną, tak, że tak żywicznie pachniało. Stół tak jak ten, no i te ławki, i oni tam się gościli, przynosili te potrawy, spożywali. Ale znowu te narodowcy, oni byli przeciwko temu, jak na psotę. Oni to wchodzili, oblewali fekalią, rozbijali to.
Była pocztówka, co mój tatuś pisał może tydzień przed wybuchem wojny. To pisał tak: w Polsce wygląda jak przed wojną. Co za wojna będzie, nikt z nas nie wie. Żyjmy z nadzieją, że będzie dobrze.
Druga wojna światowa zawitała do Koźminka 4 września 1939 roku. Wraz z wejściem pierwszych oddziałów niemieckich dla żydowskiej ludności rozpoczął się okres prześladowań.
Wojna wybuchła 1 września. To było w piątek, w poniedziałek już byli u nas. Koźminek jest niedaleko Poznania, to jest niedaleko granicy. Jak Niemcy weszli, ja pamiętam tą noc. Noc okropna. Chodzili z taką pychą, jakby wszystko należało do nich.
Strach.
Aresztowali już, zabijali już, różne cuda już robili ze Żydami. Jak złapali Żyda, to brodę mu golili, a jak nie, to wzięli tępym nożem urżnęli tego. Kazali im śpiewać i tańczyć, tak. Tak było. I na to wszystko zdjęcia robili, nie? A stali te wojskowe, ha, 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 się śmiali, nie?
Pierwszego Żyda to zamordowali w tej samej nocy, jak weszli. Dlaczego? Nie wiem. Weszli i zamordowali go. Nikt nie poszedł na pogrzeb, ale każdy wiedział, że jego zamordowali. Zamknęli bóżnicę, to była pierwsza rzecz. Codziennie coś innego.
Jak tylko weszli, to po ulicach tu wszystkich pozostawiali takie drużyny te swoje niemieckie i najpierw oblecili wszystkie ulice, gdzie mieszkają Żydzi. Mieli farby i zaraz, bo takie były modne okiennice, rozumie pani. Zamykało się na noc, żeby było i raz, żeby było cieplej, żeby było bezpiecznie, nie? To na tych okienicach było napisane Jude. Jude. Jak się to wszystko skończyło, to wprowadzili, że musieli nosić gwiazdy Dawida.
Zmieściliśmy te żółte gwiazdy, żółtą gwiazdę. Z drugiej strony też. Jedny stąd i z drugiej strony.
1 kwietnia 1941 roku władze okupacyjne między ulicami Kościuszki, Kilińskiego i rzeką Swędrnią utworzyły getto typu zamkniętego. W maleńkim getcie stłoczono Żydów z Koźminka oraz z okolicznych miejscowości. Głód, ciężka praca i nieustanny lęk przed nieobliczalnym okupantem stały się codziennością osiedlonych w getcie Żydów.
Wszystkich zaprowadzili do hali targowej. A oni tu w międzyczasie robili remament. Trochę ich pokradli te Niemcy, a po drugie to udostępniali mieszkania po Polakach na to getto.
Posłali nas do Łodzi. Łódź nie chciała nas przyjąć. Byliśmy w Kaliszu, w halach. Stamtąd posłali nas do Koźminka i wówczas otworzyli getto.
Jak tam poszło, przypuśćmy, 500 tych Żydów, to przyszło ich ze trzy razy po 500.
Chodzili, Żydów zabierali, nie, do pracy na koleje, na szosy, na to. Żydówki znowu szyły w szwalni, bo tu była szwalnia, to dopiero potem masowo zwozili i z Kalisza, i ze Stawiszyna, i z Cekowa.
W jednym dniu przyszli, powiedzieli nam, że zaczyna się teraz getto i z tym się zaczęło. Długo, długo się nie myślało, ale byliśmy z rodzicami i mieszkali, ciotka mieszkała razem z nami. Nic żeśmy nie robili. Nie wolno było wyjść z getta.
Po ile w jednym mieszkaniu, po ile osób było, 10, 12, zależy. Oni wszystkich tych Polaków tam powysiedlali znowu tu gdzie indziej, nie? A ich tam znowu ich wsadzili, tych Żydów jak zwozili. Jednych przywieźli, drugich wywieźli. Tak się działo, nie?
Nie wolno było żyć w getcie bez pracy.
Z tej bóżnicy zrobili taki zakład. Przychodziły samochodami mundury wojskowe niemieckie. Poplamione, pokrwawione, przestrzelane, dziury. Tam były praczki, tam były szwaczki. Maszyny poodbierali Polakom do szycia i to wszystko było prane, naprawiane, pakowane i znowu do wojska odchodziło.
Myśmy się na codziennie to na rynku, zeszliśmy do rynku i stał tam oficer niemiecki i dzisiaj idziesz tu, jutro idziesz tu, pojutrze idziesz tu. Wiedziałaś tylko, co teraz jest, nie wiedziałaś, co będzie godzinę później. A nie było przed kim płakać. Nie byłaś już człowiekiem. Można było sobą robić, co się chce. Nie byłaś już człowiekiem.
Przywozili i z Warty, i od Turku, i od Kalisza, Opatowiec tu do okolic, za wszystkie sądy przywozili. Gdzie tam mogła się ta ilość ludzi pomieścić? Gdzie to? Spali gdzie mogli.
Jeden taka mała kantyna była, na tyle ludzi. Bardzo straszny głód. Głód niesamowity. Za jednym ogórkiem to by do nieba prośby prosili, żeby ktoś im dał jeść. Taki straszny głód tam był. Za nami mieszkała Żydówka, przysłała kartkę, żeby cośkolwiek tam przesłać. Mama wzięła z ogródka tych warzyw, to tam wejść nie było można, to oni jak chodzili tymi grupami, tam po 200, po 150 tych do roboty, to matka moja wzięła i: panie Knop, chodź pan na chwilkę, zanieś pan to, jak pan pojedzie do pani Sztarcowej. To jak przyjdzie drugi raz, to przyniósł taką kartkę. Napisała podziękowanie tak, nie pisze atramentem wcale, tylko łzami pisze na tym kartce. Tak dziękuję, że taki głód tam mają. No i ludzie pomagali, pomagali, ile w miarę możliwości.
Życie nie było życiem. Raz na tydzień dostało się produkty na cały tydzień i to się gotowało w domu. Nie było za dużo, ale każdy był zadowolony z tego, żeśmy to dostali. Był sklep, który to... Nie, myśmy nie kupili, tylko każdemu dzielili. Kawałek chleba, kawałek margaryny. Nie było za dużo. <laughs>
Kto jeszcze miał tam trochę kosztowności, to jeszcze jakoś przeżył. A ci, co nie mieli, to po prostu z głodu, a to napisali, a to na serce, na to, na tamto. Nigdy nie napisali przecież, że prawdziwie umarł na to z głodu czy z tego, tylko musieli na coś napisać, nie? A to na płuca, a to na serce, a to wcale nieprawda była.
Trzeba się było przyzwyczaić do wszystkiego. Nie było węgla, niczego nie było.
Kobiety pracowali czyścić w Buśnicy te rzeczy z wojska, a ojciec, wszyscy ludzie poszli pracować na szosę. Spotkali ojca przy robocie tam na drodach. Spotkali, to się pytali, Chaim, co potrzebujesz, chcemy ci trochę przynieść jedzenie, coś. Ojciec mu mówi, jak chcesz mi przynieść, to idź do Koźminka, idź do Muszyńskiego, do Pietrzykowskich i tam wkładaj. A wieczór to ja poszłem i przyniosłem te kartofli, a matka stała, czekała, jak ja je podałem to wszystko i ona wzięła to, żeby nikt nie widział.
Mieli marki, ale nie kupili, bo były kartki, na kartkę.
Od pierwszych dni istnienia getta Niemcy rozpoczęli eksterminację ludności żydowskiej. W maju 1941 roku zebrali i zagazowali spalinami około 600 dzieci, zaś na początku czerwca taki sam los spotkał nie nadających się już do ciężkich robót 400 seniorów. Jedynie kilkuletni wówczas Szlamek Brooks uniknął śmierci.
Ja to na to patrzyłem, bo mnie to interesowało, co oni robią z tymi Żydkami. Pani, krzyk, rozpacz. Wyciągali z domów. Dzieci zabierali. Rodzice tych dzieci nie chciał oddać. Jest małżeństwo mające troje dzieci, czy dwoje, czy jednego. Czy nawet takie malutkie było w poduszce. Nie chciała dać matka, to wrzucili ją do tego samochodu z tym dzieckiem nawet. Albo dziecko wyrwali, rzucili. Tak. Może spadło na dół, stretowali, na tym koniec było. I później naładowali pełny, zamykali i wywozili. Jak włączyli samochód, to rury wdechowe puścili przez te pomieszczenie, gdzie te Żydzi. Pewien czas ujechali, było spokój, zaczęły większe krzyki, a jak się już dusili, to już całkiem. A jak zajechali na miejsce, to już byli trupy.
Byliśmy tam w Koźminku długi czas. Jak zaczęli wziąć te Stare ludzi do bóżnicy i później, jak wszyscy już byli w bóżnicy, to wszystkie to przyjechali autobusy i wzięli ich z autobusem tam, wkładli ten gaz i tam ich zadusili. W tym ojcie wyjechali ze 20 kilometrów do lasa i tam byli wykopane już i tak ich wrzucili.
Widziałem dokładnie, jak to było to wszystko. I mnie to tyle razy to męczyło. Jak oni mieli sumienie zmarnować tyle narodu.
Ze wszystkich dzieci tam ich udusili ich. Ja jeden, co się przeżyłem, to się zostałem tam.
Wysłali dzieci, nie pozwolili matkom dojść do dzieci. Dzieci płakały, mama, mama. Nie pozwolili im dojść do dzieci. Pod koniec, może godzinę, dwie, żeśmy tam stali, pod koniec już pozwolili tym rodzicom wyjść razem z dziećmi. Nazajutrz ich wszystkich wysłali. To była straszna scena, bardzo straszna. Ja jeszcze dzisiaj słyszę płacz tych matek i tych dzieci.
Mama pochodziła z wyznania mojżeszowego, moja była, a ojciec był wyznania ewangelickiego. Ojciec prowadził gospodarstwo, ja też pomagałam. Moja matka się ukrywała od 39 do 41 roku. Do października, jak się to dziecko, mój brat się urodził, nie, to się już ukrywa. Do 41 roku, dopóki nas nie aresztowali. W 41 roku nas aresztowali, ojca, mnie, dziecko i matkę. Zabrali nas tu na żandarmerię, wsadzili nas do kozy, każdego osobno, ja osobno, matka osobno, ojciec osobno, a dziecko na posterunku. Ten żandarm, jak żeśmy zaszli z tym chorym dzieckiem, to ten żandarm, to dziecko już było na zapalenie płuc chore, rzęziło. Ten żandarm przycisnął poduszką i to dziecko zmarło. Chęcin się nazywał ten żandarm. Taki Lange tutaj miał stolarnię, zrobił tę trumieńkę, znowu ta rodzina się sprzeciwiała, żeby to dziecko nie pochować tam na ewangelickim cmentarzu, nie? No to szedł taki, tutaj mieszkał ten Fischer, tutaj był kościelnym w ewangelickim kościółku. Taki Smolczyński był organistą, tylko że on już poszedł na front, go tu nie było, tylko ten Fischer tu mieszkał ze żoną, z dziećmi. Ty przy budówce, co jest kościółek ewangelicki. No i on był i te czterech żandarmów i to dziecko ja pochowałam tu na ewangelickim cmentarzu.
Przyjechali i chcieli zlikwidować te getto. No, w getto ja jestem jeden chłopczyk, to ja wziąłem i uciekłem stamtąd. Getto już było ogrodzone z tymi, ale ja poszłem od strony rzeki, poszłem tam ze rzeką. Prosto do drogi, gdzie gdzieś 5-10 kilometrów leciałem do ojca, i tam ojciec pracował. Tam wszyscy. A ojciec mi mówi, my uciekniemy. Żeśmy weszli w takie rowy i żeśmy poszli, żeśmy uciekli z tym rowy, żeby byliśmy bardzo nisko i oni zaczynali strzelać. Potem żeśmy poszli do Józefa Kaplanka, to jest, był koledze mojego ojca, a to go poprosił go, że może u ciebie być. To żeśmy u niego byli parę miesięcy, ze 7 miesięcy.
Każdy wiedział, że to grozi całej rodzinie kara śmierci, nie? Ale w każdym razie no, ojciec był odważny i ryzykowny. No. Oni byli dobre przyjaciele, koledzy byli dobre. Znali się dobrze, bo ojciec Furmanią handlował końmi, a były takie czasy, że ojciec go do pracy zatrudniał. Bardzo się szanowali i zawierzali sobie, że nie wyda jeden drugiego. No. My się bawili i też do obory weszłem na strych, a on też na słomie ten stary leżał. Szlamka nie było, widocznie w słomie gdzieś był schowany, a stary leżał. I też nie wiedziałem, że on się u nas ukrywa. Ale później poszłem do domu, pytam się mamy, no mama dopiero wtedy mi powiedziała, że się ukrywa. Tu Żydzi, żeby nikomu, broń Boże. A co chwilę, prawie codziennie żandarmy na rowerach jeździli. I jak tylko tam dzieci, grupka z tego, to takie grzeczne byli, wywiady, wypytywali się, gdzie to, gdzie co, kto co trzyma.
Bo Ruks to ten dzieciak był mały. Widział, jak na podwyżu kochana się bawią dzieci, a on też chciał wylecieć i się z nimi bawić, ale przecież nie mógł.
Mama gotowała i w niej przeważnie na oborze tam ojciec dużo na strych słomy kładł i oni się w tę słomę tam maskowali. A miała okazję, jak w razie coś, to wkładła we wiadro i że to idzie do krów czy do świń oprzątać i im tam zanosiła jeść.
Ktoś zauważył, że do tej stodoły ktoś nosi garnuszki. No i proszę was, już ktoś poderżnął, przyjechali żandarmy i poszli szukać. Poszli szukać, a oni leżeli w stodole pod snopkami. Żeby jeszcze, mówi Brookham, mówi, żeby jeszcze odkryli cztery czy pięć tych, bo to dawniej takie były, jak to mówią, kraczki zrobione z tego zboża, nie? To by, mówi, ich znaleźli, ale już dalej, mówi, nie poszukiwali, tylko dźgali widłami, ale już ich nie znaleźli. Ktoś już odkrył, że tam są.
Ojciec mówi: „Nie bój się, Józef, ja dzisiaj pójdę i sobie znajdę jeden dom”. No a gdzie poszli? Niedaleko. Ja się zostałem sam tam na górze, a ojciec poszedł i znalazł u Merli.
Tutaj była stodoła. No i resztki z tej stodoły to jest ten płot, te deski wykorzystane. To zostało tylko. Latem ukrywali się właśnie w tej stodole, mieli taką zrobioną skrytkę w sianie i takie potajemne wejście, a zimą to mieli skrytkę zrobioną w stajni. No i tam siedzieli 24 godziny na dobę. Czasami wychodzili, jak było ciemno, bezgwiezdne noce czy coś tam. I było wiadomo, że jest w miarę bezpiecznie.
W listopadzie 1941 i w marcu 1942 roku miały miejsce wywózki do obozu zagłady w Chełmie. Ostateczna likwidacja getta nastąpiła jednak dopiero w czerwcu 1942 roku, a pozostali w nim żydowscy mieszkańcy trafili do Łodzi. Taki los stał się między innymi udziałem Miriam Baum, która z Koźminka trafiła do łódzkiego getta.
Wysłali wszystkich do getta, do łódzkiego getta. W łódzkim getcie ludzie bardzo dużo umierało. Nie było do jedzenia. Dostało się jedzenie raz na kilka, na 3 miesiące. Mamusia pracowała jako bieraczka w